Czwarta edycja i czwarta epoka. Piknik historyczny zagościł w ubiegły weekend w Wejherowie po raz kolejny. Po średniowieczu, kolejno przez wiek piętnasty, siedemnasty i dziewiętnasty, przyszła pora na burzliwy wiek dwudziesty,
To nie tylko te, ten high life, ale także ten okres jednej czy drugiej wojny, ale też odzyskanie po raz drugi niepodległości, raz w, dwa tysiące, w tysiąc dziewięćset osiemnastym, później w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym, ale to też trudny czas stanu wojennego.
który w pamięć, prócz wiadomych przyczyn politycznych, zapadł również przez charakterystyczną dla tego okresu motoryzację. Syrenki, mercedesy i wozy służb mundurowych. Te ostatnie szczególnie przykuły uwagę zwiedzających.
Dosyć sympatycznie ludzie jakoś reagują pozytywnie na to. Jest to typowy pojazd milicyjny, który w historii przeszedł już po prostu w prywatne ręce.
To auto ma duszę, to jest, to jest jakaś tam pasja w momencie, tak jak każde inne hobby, tak mówię, tak jak znaczki, monety, tutaj mamy samochody.
W Wejherowskim Parku znalazło się ich około trzydziestu, dzięki Automobil Klubowi Morskiemu Gdynia. Zrzeszający trzystu pięćdziesięciu członków klub ma w swoim posiadaniu pojazdy z czasów drugiej wojny światowej, aż po współczesne modele z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych. Sądząc po liczbie klubowiczów, motoryzacyjne hobby nieustannie zyskuje nowych fanów i jest rozrywką dla każdego. Jak się okazuje, bez względu na kieszeń.
Możemy obalić ten mit. To wcale nie jest prawda, że trzeba posiadać setki czy dziesiątki tysięcy złotych, żeby stać się posiadaczem takiego auta. Yy, Już właściwie klasyk taki z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych możemy nabyć w, w kwocie do dziesięciu tysięcy złotych.
Jest też kilka motocykli, też taki dość unikalny motocykl Norton, który pochodzi z roku trzydziestego bodajże siódmego, także, także no, tutaj jest to, jest to taka wyjątkowa, że tak powiem, perełka w tym momencie.
No, motocykl angielski, czterosuw oczywiście, pięćset dolnozaworowy. Sławna firma Norton go wyprodukowała, nieistniejąca teraz, ale jak to się mówi, ten motocykl kultywuje tradycję angielskich motocykli, które kiedyś były dużo, dużo sławniejsze niż dzień, na dzień dzisiejszy.
Wyprodukowany w czterdziestym szóstym roku, od niemal siedemdziesięciu lat spisuje się na medal. Osiągając aż bądź zaledwie osiemdziesiąt kilometrów na godzinę, nadal pozostaje ulubionym środkiem komunikacji pana Marcina.
Jeżdżę cały czas nim, ładnych parę tam lat. Uważam, że po prostu motocykl jest takim bardziej wyzywającym urządzeniem do jeżdżenia po jezdniach niż samochód, dlatego zdecydowanie za motocyklem jestem.
A o co miłośnicy motoryzacji pytali najczęściej?
Głównie o wnętrze tego auta, bo ono jest dosyć nietypowe, charakterystyczne dla, dla, dla tego właśnie samochodu.
Głównie, jak to w polskiej tradycji, ile kosztuje? Tyle, ile klient da.
Cena to jedno, umiejętności drugie. Odpalić i kierować takim autem też okazuje się sztuką. Tu trzeba wykazać się wiedzą.
Sprawiałoby by trudność rozszyfrowanie tych wszystkich przycisków, które są tutaj po obu stronach, no ale to myślę kwestia piętnastu minut, żeby, żeby to jakoś obsłużyć.
Piknik rozpoczął się krótkim happeningiem na rynku. W programie wydarzenia nie zabrakło regionalnych przysmaków i twórczości artystycznej.
Tak naprawdę nie ma czasu zajmować się pewnie historią, a to, co jest najważniejsze, zresztą wielcy Polacy o tym mówili, że naród bez historii to nie jest żaden naród. I to jest taki prosty, łatwy sposób, można przybliżyć pewnie tym pokoleniom, które nie pamiętają tych czasów.
Super pomysł nie tylko dla posiadaczy, ale dla miłośników motoryzacji zabytkowej, klasycznej. Jest to okazja, żeby się spotkać, porozmawiać, zobaczyć nowe samochody, wymienić się informacjami, doświadczeniami. Na, na pewno jest to, jest to fajny pomysł na, na weekend.
Projekt współfinansowany był ze środków Unii Europejskiej. Organizatorem wydarzenia była lokalna grupa działania Kaszubska Droga.